Jestem Oliwka i opowiemy Wam dzisiaj trochę o klasie IB.
Jestem Mateusz.
IB jest to program z maturą międzynarodową. Przez 2 lata przygotowujemy się do właściwego programu, w którym rozwijamy swoje umiejętności.
Przez pierwsze 2 lata realizujemy program polski z elementami angielskiego, tak żeby się przygotować, i przez 2 kolejne już realizujemy ten właściwy program, żeby przygotować się do matury i wszystko już jest później po angielsku.
IB na pewno jest dla osób ambitnych i pracowitych, osoby, które lubią się uczyć i lubią zgłębiać swoją wiedzę na różne tematy.
Dużo osób myli tą klasę tak naprawdę z klasą lingwistyczną, ale ta klasa to jest tak naprawdę klasa jak każda inna, tylko że opiera się na rzeczach praktycznych i narzędziem jest język angielski i to jest klasa światowa i to, że ktoś myli tą klasę z lingwistyczną jest dużą pomyłką, bo łączymy ten angielski tak naprawdę z różnymi dziedzinami, z chemią, z fizyką, z biologią.
To otwiera nam tak naprawdę drogę, bo jeżeli teraz będę chciała wziąć na przykład do ręki artykuł, który nie jest przetłumaczony na język polski, no to będę już znała tak naprawdę ten język naukowy, który mi się przyda. Także to nie jest tak, że to jest klasa tylko i wyłącznie dla osób interesujących się angielskim. Wybieramy 6 przedmiotów, 3 na poziomie podstawowym i 3 na poziomie rozszerzonym. Uczymy się w małych grupach, co myślę, że pozwala nam na dużo lepszą pracę na lekcji.
A jeżeli chodzi o program w tej szkole, to to jest jeden z najlepszych programów i to skłoniło nas do wyboru tak naprawdę tej szkoły. Naczytaliśmy się dużo dobrych opinii i myślę, że te opinie się sprawdziły tak naprawdę.
Tak, Staszic jest jedną z najlepszych szkół IB w Polsce.
Jesteśmy zadowoleni.
Słyszałam też, że nauczyciele pracują tutaj rzeczywiście z zaangażowaniem, co się bardzo potwierdziło. To była moja właśnie główna obawa, co z nauczycielami, bo to tak naprawdę no, oni mają nam przekazywać wiedzę i tak naprawdę polegamy na nich. Pierwszy tydzień rozwiał wszystkie moje wątpliwości, po prostu to, z jakim zaangażowaniem pracują tutaj nauczyciele, dla mnie to jest kosmos po prostu.
I my też pozytywnie przyjęliśmy klasę, to są świetni ludzie, pozdrawiamy klasę naszą.
Każdy siebie bardzo wspiera. Jeśli ktoś ma z czymś problem, nie ma problemu nawet teraz, żeby online się połączyć, coś sobie wytłumaczyć. Raczej staramy się współpracować i przejść przez to liceum jako grupa, a nie indywidualny wyścig szczurów.
To co, teraz idziemy do IB-kowni, prawda?
Tak. Dzięki temu, że mamy tak indywidualny wybór swoich przedmiotów, mamy dużo okienek w planie. Te okienka spędzamy właśnie tutaj, w IB-kowni.
Tak, i ten czas możemy produktywnie spędzić na przykład jedząc sobie posiłek, ucząc się, albo nawet spać, tak żeby ten czas był najbardziej produktywny, jak tylko się da.
Kochani, macie teraz 15 sekund, żeby opisać, czym wyróżnia się klasa IB.
Uczymy się bardzo przydatnych umiejętności w przyszłości. Można się potem bardzo łatwo dostać na studia. Uczymy się w małych grupach.
Tak, jesteśmy otwarci na świat, w ogóle rozwijamy angielski i...
Rozwijamy się bardzo, w bardzo szerokim znaczeniu.
Tak. I nie pożałujecie, naprawdę.
Na pewno.